Wow, tak się łowi!
Jest, jest!
Połóż, połóż.
<laughs> Piąteczka. No dobra, zaczął się dzień trzeci, jest za dwadzieścia pierwsza. Plan był taki, żeby się wyspać, jechać dalej, ale chłopaki nie mogli spać, więc ruszamy od razu.
Wszyscy?
Przenocujemy na miejscu. W Norwegii już. Widzimy klępę łosia, w ogóle się nie boi. Odespaliśmy kilka godzin nocnej podróży. Mieszkamy w takim oto domku. Otaczają nas takie widoki. Teraz szybkie śniadanie i uderzamy w łowisko.
Dzisiaj będziemy mieli połowy na morzu. Takiej oto łodzi. Także musimy podpiąć łódkę pod samochód. No i cóż, dzisiaj znowu złowię większą rybę niż Hubert. No i tak, żeby powiedzmy pewien standard utrzymać.
Zawsze oni przepływali, bo oni tutaj stąd wypływali, płynęli tam dalej. Później grupa.
I teraz co?
Pierwsza rybka z łódki.
Podkręcić trochę, czy nie?
No podkręć, daj trochę do góry.
Po, ile?
Phil ciągnie pierwszego dorsza.
Bierzecie go? Dobry będzie, tu ładniejszy taki.
O kurwa.
Ryb, powiem wam, jest tutaj. Pamiętasz, co ci mówiłem? Stuknij o dno i wtedy do góry, co nie? Ryb macie, także macie zajęcie.
Powiem, że gorzej się ciągnie jak ten szczupak.
Pilnuj tej, pilnuj, bo ci się zaplątała trochę. Patrz, nie widzisz?
Nie go widać.
To czekaj, bo ja nie widzę. Teraz ty już sam musisz. Daj jeszcze
Daj haka.
O, ładnie.
No i jeszcze zdjęcie.
Fala przeszła już?
Filip widzę, że się uczy.
No, pokażę ci, jak to się robi.
Tak, tak, zobaczymy.
Zobaczysz, jak się łowi duże ryby.
Tak.
Tak się łowi właśnie grube ryby. O ja. Ja ci pokażę, a potem ty to skopiujesz, dobra? Jeszcze raz zrobisz.
Dobra, dobra, to weź ją ciągnij. No jest dorsz i to jest ładny dorsz. Ładny dorsz.
Chyba rekordowy.
Pomału.
Ładny dorsz. Piękny.
Tak się to robi.
Piękny dorsz.
To ja?
Seja, jaka piękna seja. Ładny dorsz.
No, ładny. Dobra.
Ładnie, no. Ślicznie.
Daj mi go tu. Co złowiłeś?
Mamy pierwszego karmazyna na pokładzie.
Same takie były.
Na nóżki, na nogi, nie na główkę, na nogi. To już byłoby fajnie.
Ale powiem ci, że tu była taka ciepła woda, że tydzień temu się kąpałem tutaj, kąpałem. Jak będziesz miał branie, to mów, to stoi. Składaj.
Kurde, waleczna. Mała rybka, ale waleczna.
Masz?
Jest, mamy go.
To rzucaj, wyrzucaj ją szybko i rzucaj jeszcze raz. Tam, gdzie ta mewa jest. Poczekaj jeszcze.
No to trzeba teraz temat ogarnąć. Dobra, ryby mamy oprawione, wyfiletowane, <laughs> mewy nakarmione. Jedziemy. Na łódce byliśmy tylko ja, Phil i tata. Rafał, Karol i Michał pojechali na inną miejscówkę. Nie wiemy, co złowili, dowiemy się przy kolacji.
No i dojechaliśmy do naszego domku. Karolku, co tam złowiliście? Opowiedz.
Wszystko. Flądry zrobi- złowiłem i nie, fro- nie flądry. Trocie mamy i czerniaki. Chodź ci pokażę.
O, dobra, idziemy. No dobra, mamy jakieś fląderki, mamy dorsza,
No, dorsz czy troć?
troć, mamy seję,
Tak.
a Michał jeszcze złowił coś.
Nie, chyba to wszystko, co mamy.
No dobra, chłopaki ogarniają tematy. Michał przygotowuje kolację, Karol podrzucił do pieca. Za chwilę zaczynamy ucztę. Natomiast y, mało jeszcze mówiłem o dniu polarnym. Jest dwadzieścia po północy, a niebo wygląda y, tak. W rejonie, w którym jesteśmy, y, w tej chwili jest w zasadzie prawie najciemniejsza pora doby. Słońce zachodzi około dwudziestu minut po północy, czyli mniej więcej teraz, natomiast wzejdzie już za godzinę, czyli oczywiście ani przez chwilę nie będzie ciemno. Co jest niesamowicie ciekawym zjawiskiem z jednej strony, a z drugiej <laughs> strony y, działa na umysł w taki sposób, że, <laughs> że, że ciężko się y, nam w tej sytuacji troszeczkę odnaleźć. Natomiast jeżeli trwa to tylko kilku, kilka dni, to, to, to jest to zdecydowanie bardziej atrakcja niż przeszkoda, a poza tym taki układ y, pozwala nam łowić ryby, kiedy tylko mamy na to ochotę i kiedy tylko jesteśmy wypoczęci. Jesteśmy po kolacji, jest około drugiej, oczywiście w nocy, czas się delikatnie zrelaksować.
Co, zimno, nie? Na, na powitanie.
Rozpoczynamy czwarty dzień połowów. Jesteśmy już na wod- nad wodą, chłopaki się szykują. Uderzamy. Zobaczymy, co przyniesie dzień.
Ryba w zaczepiu.
Jest ryba.
Eja.
Seja.
O, ale fajna walka.
Pięknie. Mamy to. Co tam, Michale, przygotowujesz?
Yy, łososia wędzonego, a do tego szyneczkę wędzoną z reniferka.
No i pięknie, będzie super śniadanie nad wodą. I Karol miał nie łowić, a jednak przygotowuje wędkę. Co cię, Karolu, skłoniło do tego, żeby jednak...
Szef kuchni kazał zarzucić.
Dobra.
Także zarzucamy grunt i możemy sobie dalej odpoczywać.
Co tam, Rafał, u ciebie? Biorą ryby? Podoba ci się w Norwegii?
Ja tu zamieszkam.
O, to jest postawa. Michał urzęduje w naszej polowej kuchni. Tato złowił pierwszego czerniaka. Karol szykuje sprzęt, Rafał działa, no to zadziałam i ja. Znajdę skałkę dla siebie i trochę porzucam.
O, to już jest nasz super ten i teraz wchodzą nam nasza, ups, nasza jajeczniczka. O, ta sama. Z ilu jajek sobie życzy?
Ze wszystkich.
I to mi się.
A tam już trwają ostre połowy. O, kosmaty coś ma.
Pierwszy rzut i pierwszy czerniak, super. Niesamowita historia. Trzy rzuty, trzy brania, ale tylko pierwszy czerniak wyciągnięty, dwa kolejne się wyhaczyły. Zmieniam kotwiczkę na większą. Zobaczymy, czy przyniesie efekt. Zmiana kotwicy i od razu widać efekt, czyli mamy pierwszy, pierwszy zaczep. O, proszę. U Rafała jakaś grubsza akcja. Polowanie ryby. Jest! Co tam jest? Czerniak? Rafał ma czerniaka.
Coś co najmniej na pięć metrów. Pływałem sobie na wierzchu, na dole było widać takie trocie.
O!
Jeszcze sobie na chwilę zejdę.
Trudno powiedzieć, czy zmiana kotwicy pomogła, ponieważ ze dwa znowu mi się wyhaczyły. Złowiłem tylko jednego, a teraz Michał woła już na śniadanko. Mamy jajecznicę,
Herbatkę, wędzony łosoś, wędzony reniferek i salami.
herbatka, łosoś, a to? O, i wędzonego renifera.
Typowe klasyki.
Kolejny do wody, nie mógł się powstrzymać.
Dzisiaj rybki zrobiliśmy błyskawiczne. Jesteśmy już w naszym domku, zjedliśmy szybki posiłek. A że zostało nam jeszcze około dwóch godzin, postanowiliśmy z Karolem i z Rafałem zdobyć tamten szczyt. Z tej perspektywy nie wygląda tak okazale jak na żywo. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. A, jest jeszcze taka mała ambicja, żeby porzucać się trochę śnieżkami z chłopakami. Lecimy.
Trafiłem kosmatego.
Jest podejście? Jest podejście? No dobra, Karol, mamy to.
Mam.
Patrz, tam jest nasza osada.
Widzę.
Jesteśmy na samej górze.
E, Także foliowe poncho, ratownicy T O P R dają łapkę w dół.
Zaczęło padać, schodzimy. Powoli kończymy naszą wyprawę. Jedziemy na lotnisko. Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Lecimy do domu.
Chodź tu wziąć, klęknąć i ziemię całować.